Czy wiedzieliście, że podobno sam Czyngis-chan mawiał, iż dowódca imperium potrzebuje trzech rzeczy? Świetnej armii, dyscypliny i rokitnika. Brzmi jak legenda, ale rokitnik od wieków uchodzi za prawdziwy skarb natury. Malutkie owoce kryją niezwykle bogaty skład. Witamina C. Rokitnik zawiera jej nawet dziesięć razy więcej niż cytrusy. Witaminy A, E, K oraz z grupy B wspierają wzrok, skórę, odporność i metabolizm. W rokitniku znajdziemy też rzadko spotykaną w roślinach witaminę B dwanaście, dlatego bywa nazywany wegańskim tranem. Nienasycone kwasy tłuszczowe, głównie omega trzy, sześć, dziewięć oraz unikalny omega siedem. Olej z rokitnika ma aż czterdzieści procent omega siedem, najwięcej ze wszystkich znanych olejów. To składnik rzadko spotykany, za to bezcenny dla skóry i błon śluzowych. Pomaga je regenerować i nawilżać. To prawdziwy superfood. Z takim arsenałem witamin i antyoksydantów naukowcy badają rokitnik pod kątem wsparcia leczenia przewlekłych stanów zapalnych, a nawet nowotworu.